Cześć przyjaciele, z tej strony Wia. I teraz znajduję się w bardzo przerażającym miejscu. To wydaje się zwykła rura, kolektor, kanalizacja, jak chcecie, tak nazywajcie. Ale mieszkańcy wioski, która znajduje się tam, zgłaszają, że nocami słyszą krzyki, wrzeszczenie, jakby nieludzkie. I może nie byłoby w tym nic dziwnego, może to miejscowi wiejscy pijacy. Ale tutaj zaczęli znikać ludzie i już zaginęły dwie osoby. W nocy miejscowi mieszkańcy słyszeli straszne krzyki, wrzaski, jakby nieludzkie. Pomyślałbym, że to wszystko bzdura, ale miejscowi przesłali mi takie oto nagranie.
Widzisz to, co to w ogóle za głupota, co to jest?
Przyjaciele, widzieliście to? Ona właśnie tutaj się wślizgnęła, ta kreatura. Tam jest bardzo głęboko, strasznie i przerażająco. I wiecie, co jest najdziwniejsze? Że tutaj zaczęli znikać ludzie. Dlatego przyszedłem tutaj ze swoim gigantycznym magnesem, żeby z całej siły wrzucać go tam i zobaczyć, co się stanie. Czy to wszystko prawda, czy fałsz? Jeśli naprawdę w tym kolektorze mieszka potwór, to powinniśmy znaleźć coś, co o nim przypomina. Wrzucamy tam dalej magnes i po kanałach kolektora powinien gdzieś spaść, a potem zobaczymy, co uda nam się stamtąd wyciągnąć. Cholera, szczerze mówiąc, to naprawdę przerażające, chłopaki. O, jakby coś zahaczyłem, sam bym tam wszedł, ale jakoś to niepokojące i straszne. No patrz, co to jest? Fuj, ojej, zapach, chłopaki. Ciężkie, niesamowite. Jakiś pręt się tu wbił, nie wiadomo, co to wszystko jest. Jakiś zwitek, jakby ktoś tu wszystko wrzucił. O, to wygląda na jakąś koszulę. Patrzcie, guziki. Kurczę, niesamowite. Mam nadzieję, że to nie to, o czym myślę. Cholera, otwórzmy to, zobaczmy. Kurczę, a. To przecież szkielet. Cholera. To zawinięty szkielet, w który wbity jest pręt. Niesamowite. Co jest grane? To wszystko naprawdę? Czy co? Co za masakra. No, nie wiem, czy to jest prawdziwe, czy nie. Co to w ogóle jest, chłopaki? Nie mam pojęcia. Napiszcie w komentarzach, czy to jest naprawdę, czy jak. To było gdzieś tam głęboko. Wrzuciłem tam magnes i wyciągnąłem to z kanału ściekowego. Oto ten zwitek, w środku którego jest ciało, które nie ma w ogóle żadnego mięsa, niczego, żadnych kończyn. Ktoś go obgryzł i tak po prostu wrzucił na kupę. Oto wszystko to. Zrobiło mi się strasznie, chłopaki, ale dla was będę dalej wrzucał magnes, bo wygląda na to, że trafiliśmy na właściwy trop. Jeszcze jakieś monety i gwoździe, ale to chyba to, co ten facet miał w koszuli. Dobra, wrzućmy magnes jeszcze raz. Chociaż już naprawdę jest mi bardzo strasznie i nieswojo. Raz, dwa, trzy.
Magnes jest wciągany bardzo głęboko w kanały, a potem możemy go wyciągnąć za pomocą liny. Teraz to stało się jeszcze bardziej przerażające i niepokojące, bo teraz z tego kolektora możemy wyciągnąć dosłownie wszystko. Szczerze mówiąc, po pierwszym znalezisku zrobiło się tu naprawdę strasznie. To miejsce stało się dla mnie bardzo ponure. Wydaje mi się, że widzę tam jakieś znalezisko. W kolektorze. Patrzcie, niesamowite. Co to jest? To jest kask z kamerą. O kurczę, przyjaciele. To jest kask z kamerą i dyktafonem. Niesamowite. I kamera, i dyktafon. Może jacyś pracownicy. Jacyś pracownicy obsługiwali ten kolektor. Wchodzili tutaj, jakoś tak, właśnie tak. Właśnie tutaj. Nie, boją się tu być chłopaki, tutaj jest naprawdę strasznie. Cholera, dobra. Posłuchajmy. Posłuchajmy nagrań z dyktafonu i spróbujmy zrozumieć, co się tutaj wydarzyło. No dobrze. Tak, działa. Słyszeliście? Odtwórzmy to nagranie. Niesamowite, jak bardzo jest uszkodzony. No, dawajcie.
Cholerny kolektor. Już dawno trzeba było rozwiązać ten problem.
Słyszeliście? Ktoś tu przyszedł, żeby rozwiązać stary problem. No proszę, wygląda na to, że ten człowiek jest bardzo zdeterminowany i zły. Posłuchajmy dalej.
Widziałem, jak mój brat tutaj zaginął, ale czy wciąż tu jest? Zobaczymy.
On chce znaleźć brata, on chce znaleźć brata. Widocznie historia o tym, że tutaj w tym kolektorze znikają ludzie, jest prawdą. I nie bez powodu jest taki przerażający i straszny. No to posłuchajmy dalej. Czy udało mu się znaleźć brata w tym kolektorze?
Jest tu cholernie wilgotno i strasznie, ale trzeba schodzić głębiej. Słuchaj, robi mi się zimno. Jak tu jednak strasznie. Co to za stwór?
On kogoś zauważył, krzyczy, kurczę, nagranie się urwało, ale możemy zobaczyć, co jest na wideo. Z tego, co zrozumiałem, używał zarówno dyktafonu, jak i kamery, bo kamera jest teraz w wodoodpornym etui i nie przepuszcza dźwięku. Dlatego dźwięk nagrywał osobno. Ten facet naprawdę nieźle się przygotował. Dobra, wiecie co, zróbmy tak. Kiedy pod tym filmem zbierzemy 5000 lajków, teraz od razu kliknijcie lajka. Wtedy wyjmę tę kamerę z etui, podłączę ją do swojego komputera i obejrzymy nagranie. Co tam się naprawdę wydarzyło? Dlatego chłopaki, pozwólcie, że wszystko zorganizuję, pokażę wam to w tym filmie, a wydacie mi za to 5000 lajków. Więc lajkujcie już teraz. A tymczasem wrzucę jeszcze magnes do tego strasznego i przerażającego kolektora. W ogóle chłopaki, to miejsce jest jakieś przeklęte, straszne, podejrzane. Zobaczcie sami, w okolicy nie ma żywej duszy, przystań od dawna opuszczona. Jakby ten kolektor naprawdę skrywał jakieś tajemnice. Nie wiem w ogóle, czy powinienem się w to wszystko zagłębiać, bo, nawiasem mówiąc, po tych incydentach kamerę, z której wysłano mi nagrania, zniszczono. Jakby naprawdę zarejestrowała coś, czego nie powinna była nagrywać.
Tak, on jest o wiele głębszy niż się wydaje i schodzi bardzo, bardzo głęboko pod ziemię. I tam jakby są jeszcze jakieś przestrzenie, jakieś podziemne pomieszczenia albo coś w tym rodzaju. Nie wiem, mam nadzieję, że mój magnes już zszedł wystarczająco głęboko i spróbujemy go teraz wyciągnąć. To bardzo trudne. Nigdy wcześniej nie zajmowałem się łowieniem na magnes w ten sposób. A tak przy okazji, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zrób to teraz, bo bez twojego wsparcia sobie nie poradzę. Mam już wiele filmów o łowieniu na magnes, ale czegoś tak strasznego, przerażającego i niezwykłego jeszcze nie było. Jakby coś było słychać. Co to takiego? Co? Nie do wiary, chłopaki, to jakiś znak, ostrzegawczy znak. To znaczy uważajcie na potwory. I tutaj jest taka przerażająca, straszna czaszka. Cholera, przecież wam mówiłem. Tam są jakieś podziemne przestrzenie, jakieś straszne pomieszczenia. Tutaj do diabła jest napis ostrzegający przed niebezpieczeństwem, przed potworami. To wszystko prawda, wszystko się zgadza, chłopaki. Cholera. Jak głęboki jest ten kolektor tak naprawdę? Mógłbym tam zejść, ale tylko jeśli napiszecie mi dużo komentarzy i dacie dużo lajków na ten temat. A na razie wrzucajmy magnes. Cholera, chłopaki, tylko się zastanówcie. Tam naprawdę są jakieś przestrzenie, jakieś straszne pomieszczenia, w których mogą być potwory, a więc mogą być też ludzie. Tam jest tak głęboko. Szkoda, że kamera nie pozwala tego pokazać. Tam jest bardzo ciemno, strasznie i głęboko. I mój magnes schodzi na wiele, wiele metrów. Jak tu jest obrzydliwie. Chłopaki, napiszcie szczerze, boicie się ciemności? Albo czegoś takiego? Czy może niczego się nie boicie? Bo teraz się boję. W ogóle bardzo się boję takich okrągłych, zamkniętych pomieszczeń. Mam jakby klaustrofobię. Napiszcie, czy wy się tego boicie, czy nie. Za każdym razem wyciągać stamtąd. To bardzo przerażające. Coś widzę, chłopaki. Co to jest? Co to takiego? Co to jest, chłopaki? Co to za masakra? To jakaś straszna ręka. Cholera, to ręka potwora. Co więcej, kolor tej ręki, tej kończyny, jest podobny do tego, który widzieliśmy na nagraniu, na początku filmu. I w nią wbity jest jakiś pręt. W ogóle ta ręka jest odcięta. Do diabła. Niesamowite. Może ten facet, który nosił ten pomarańczowy kask, walczył z tym potworem i jednak wygrał, żeby odnaleźć swojego brata. Jeśli tak, to czyj szkielet znaleźliśmy na początku filmu? Nie wiadomo. Chłopaki, nie zapominajcie o potrzebnej liczbie lajków, czyli 5000. I wtedy wszyscy się dowiemy, zrozumiemy, czyja to ręka i co tam się naprawdę wydarzyło. Ale wyraźnie ją odcięto, a wcześniej wszedł w nią pręt, dokładnie taki sam, jaki był w szkielecie. Czyli jednak mamy jakieś szanse na szczęśliwe zakończenie? Bo być może tamten chłopak poradził sobie z tym potworem.
Ale wrzućmy jeszcze magnes i zobaczmy, co jeszcze może nam pomóc rozwiązać tę sprawę. To już pełnoprawne śledztwo, chłopaki. To wszystko nie jest takie proste. Tak jakby coś czuję. Zdecydowanie, coś tu jest, coś się zbliża. Ale to dziwne, nie przypomina poprzednich znalezisk. Jakbym już nawet to słyszał. O, widać. Widać to znalezisko. Właśnie się pojawiło. Jakiś kawałek żelastwa po prostu. A może nie? Poczekajcie, chłopaki. To nie jest zwykły kawałek żelastwa. Wygląda na to, że to kratka. Tak, tak, tak. I ona jest dokładnie wielkości tego strasznego kolektora. Spójrzcie, tutaj właśnie były takie kratki. Ale jeśli przyjrzeć się bliżej, staje się jasne, że ktoś je rozerwał. Ktoś rozerwał tę kratkę na kawałki. I, sądząc po wszystkim, ktoś lub coś zdołało przez tę kratkę się wydostać. I to coś może być tym samym potworem, tym samym właścicielem tej przerażającej ręki, którą znaleźliśmy wcześniej. I być może to właśnie ta rozerwana kratka stała się powodem, dla którego ludzie na tym terenie zaczęli znikać. Tak naprawdę przebywanie tutaj jest bardzo straszne i przerażające, a do tego są tu komary, pająki i inne stworzenia. Krótko mówiąc, bardzo liczę na waszą subskrypcję i na lajki i na wasze wsparcie. Krótko mówiąc, leci tam gdzieś na 2-3 metry, a potem spada w dół. Słyszycie? Jak z wodospadu. I tam jest bardzo dużo wody. Bo to jest kolektor. Cholera jasna. Dobra, zobaczmy, czy tym razem udało nam się coś złapać. Taka magnetyczna wędka to naprawdę coś przerażającego. Jeśli chcecie więcej takich strasznych, poruszających i przerażających historii związanych z magnetycznym łowieniem, koniecznie zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał. Dajcie mi też znać, czy ta magnetyczna wędka podobała wam się bardziej czy mniej. Dobra. O, tym razem słuchajcie. Znalezisko jest ciężkie, wydaje się masywniejsze niż zwykle. Na razie nie widzę go przez ziemię. A nie, teraz już widać. Wychodzi z kolektora. Co to jest? Co to? Co? Co to takiego? Niesamowite, jaka ona straszna. To jakaś broń, chłopaki. To jakaś samoróbka. Widziałem takie w filmach o zombie, apokalipsie albo czymś takim. No i w różnych grach. Najprawdopodobniej tę broń przygotował do walki z potworem ten facet, którego nagranie już widzieliśmy. To znaczy, wyglądał mniej więcej tak, kiedy wchodził do tego właśnie kolektora. Wiedział, na co się pisze. Zamierzał wejść tam w ten właśnie sposób i rozprawić się z tym potworem, który porwał jego brata. Jest mi tu strasznie, chłopaki. W ogóle jest przerażająco. I te pręty. Te pręty przecież wam mówiłem, przyjaciele, wszystko się zgadza. W naszym śledztwie wszystko się zgadza. Ten potwór został trafiony właśnie tą bronią i ten pręt teraz tkwi w nim, wszystko się zgadza. To znaczy możliwe, że ten człowiek jednak sobie poradził i odzyskał swojego brata. Jednak nie do końca wiadomo, jak dokładnie poradził sobie z tym potworem. I czym był ten szkielet, który znaleźliśmy na samym początku?
Trzeba rzucać magnes dalej, żeby się dowiedzieć. Albo mieć nadzieję, że nagranie z tej kamery nam pomoże. Ale bardzo was proszę, ja go włączę na końcu filmu. Musicie zdobyć 5000 lajków. Teraz, chłopaki, klikajcie, będzie mi bardzo miło. No i subskrybujcie, oczywiście. To też jest bardzo ważne. W tym roku musimy dobić do 6 milionów subskrybentów. Przecież jesteśmy konkretni. Jeśli ten potwór nie ma przynajmniej ręki, to już trochę mi lżej. O, tak, tam jest bardzo głęboko i strasznie. I najważniejsze, prąd. Tak silny prąd, że może nawet zwalić z nóg. Zobaczcie, jak daleko i jak szybko odpływa moja lina. Gdzieś tam w podziemną nicość. Związana z tymi przerażającymi kolektorami i historiami o potworach. Tym razem magnes jest znacznie lżejszy, jakby niczego tam nie udało się złapać. Chociaż wiecie, ten kolektor jest pełen metalu. Jak to możliwe, że nic nie złapaliśmy? To dziwne. O, supełek. Nie, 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 nie odchodź, nie odchodź. O, widzę. Magnes chyba naprawdę jest pusty. A nie, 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 coś jednak na niego złapaliśmy. Przyjaciele, co to takiego? Fuj, wszystko w tym kanalizacyjnym. O, nieźle. Patrzcie, jakieś pendrive'y. Naprawdę to bardzo przypomina zgniłego USB, prawda? Wygląda jak pendrive. Tak, nawet jest tutaj ikonka. Niesamowite. Nie jestem pewien, czy uda mi się stąd wydobyć dane, ale sam fakt, że tam jest jakiś pendrive, potwierdza moją teorię, że tam są jakieś przestrzenie i może jakieś pomieszczenia. Straszne tajemnicze. A co to takiego? Kurczę, możesz być ostrożniejszy. Brama 13. Tylko za pozwoleniem. Brama 13? Jakie jeszcze bramy? To znaczy, że tam są jakieś bramy? I jeszcze z numerem 13? To jest pęk kluczy, przyjaciele, i okazuje się, że za pomocą tych dziwnych, strasznych, niezwykłych kluczy można było uzyskać dostęp do jakichś przestrzeni, jakichś podziemnych pomieszczeń, jakichś magazynów, gdzie mógł być przetrzymywany ten potwór. Możliwe, że do jednego z takich pomieszczeń, gdzie była ta krata i zamek. Tylko za pozwoleniem można było tam podejść. Ale coś poszło nie tak i sądząc po wszystkim, to stworzenie się wyrwało. Nie wiem, przyjaciele, czy klucze miał ten człowiek, którego hełm znaleźliśmy, który szukał swojego brata w tym strasznym podziemiu. A może te klucze miał jakiś inny personel? Personel, który mógł pilnować tego strasznego i przerażającego potwora. To znaczy oprócz człowieka, który szukał swojego brata, jego brata, mogli tam być jeszcze inni ludzie. Możliwe, że jacyś strażnicy, jacyś pracownicy techniczni albo szaleni naukowcy, którzy wyhodowali tego potwora właśnie w tej kanalizacji. Tego na razie nie wiem. Na razie nie znaleźliśmy żadnej broni, specjalnych przepustek, fartuchów naukowców, niczego takiego. Ale teraz czuję na swoim magnesie coś ciężkiego. Może to znalezisko zdradzi nam tajemnicę tego kolektora? Czuję, że tym razem napięcie jest znacznie większe niż poprzednio. I oto coś, jakiś plecak, chłopaki.
Niesamowite. No, chodźmy go dokładniej obejrzeć. Położę go tutaj. Do pozostałych znalezisk. Zobaczcie, tutaj jest jakaś krótkofalówka albo mikrofon. Może był gdzieś tutaj przymocowany. Ten człowiek z kimś się kontaktował. Słuchajcie, wydaje mi się, że to jest plecak. Tego człowieka, który szukał swojego brata w tym kolektorze i który chodził właśnie z tą bronią. Możliwe. On jest wyraźnie przygotowany. O, patrzcie, jak jego plecak został podarty. Wygląda na to, że jednak mieli jakieś starcie z tym potworem. Tak, możliwe, że to właśnie on podarł ten plecak. Może potwór złapał go za plecy w ten właśnie sposób. I dlatego ten myśliwy, ten człowiek musiał walczyć z tym potworem. Tak, ale podarcie plecaka było nieuniknione. Poczekaj chwilę. Tak, tutaj jest topór. Topór. On najprawdopodobniej mógł go używać także do walki z kimś. Albo do rozbijania różnych przeszkód. Całkiem możliwe. To też jest wersja. Być może. I latarka. Tak, tutaj jest latarka. Oto ona, duża, taka masywna, taktyczna latarka, ale już cała pokryta brudem. No oczywiście, szedł do kanalizacji. Tam nie ma światła, potrzebna mu była latarka. Wszystko się zgadza. Poczekaj, dokąd prowadzi właśnie ten przewód? Ten przewód prowadzi do dyktafonu. Przyjaciele, to nic innego jak dyktafon. To nie jest krótkofalówka, to dyktafon. Jakby był jeszcze jeden backup. Zapasowy mikrofon. Na wszelki wypadek. Teraz spróbujemy go odsłuchać, przyjaciele. Wygląda na to, że ten człowiek bardzo się przygotował. I kamera, i dyktafony, i mnóstwo sprzętu. On wiedział, z kim i jak będzie musiał walczyć. A teraz muszę spróbować wydobyć stąd dane i posłuchać, co jeszcze nagrał. Odtwarzam.
Myślałem, że zdechnę z tego bólu, ale jakoś przeżyłem.
On żyje, on żyje. Ona go zaatakowała, ta bestia, ale on żyje. Słuchamy dalej.
Ta bestia zabrała mi większość ekwipunku, ale udało mi się odeprzeć atak.
Niesamowite. Tak. Widocznie hełm zrzuciła z niego wcześniej. On właśnie o tym mówi, że ten potwór zabrał jego rzeczy albo coś w tym stylu. Ale on moim zdaniem też wspomniał, że udało mu się go zranić. No i co będzie dalej? Uratował się? Znalazł swojego brata?
Teraz jestem już całkowicie pewien, że to stworzenie zabrało mojego brata. Ach, jak to boli.
Cholera, nie ma żadnych informacji o bracie. On jest tylko pewien, że ten potwór go zabrał. Dobra, słuchamy dalej.
Do cholery, gdzie ja jestem? Chyba się zgubiłem, cholera.
On się zgubił. To może być bardzo niebezpieczne. Złe wieści, ale może wszystko będzie dobrze.
Chyba znalazłem legowisko tego potwora. O, mój sprzęt.
On znalazł legowisko potwora. Mówiłem przecież, im głębiej się schodzi, tym więcej zagadek. I wygląda na to, że udało mu się znaleźć legowisko, w którym ten potwór mieszkał. No i co było dalej?
Dobra, trzeba się stąd wydostać. Gdzie? Nie, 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 nie.
Niesamowite. Wygląda na to, że ten szkielet, który znaleźliśmy na początku filmu, należał do tego człowieka. Potwór go zaatakował i może obgryzł go aż do kości, a potem zawinął wszystkie jego rzeczy w kłębek i przypadkiem udało mi się je wydobyć. Tam jest jakaś nora, jakieś wejście numer 13 czy coś takiego. I tam najprawdopodobniej, w tym tajnym wejściu 13, do którego wstęp jest zabroniony, znajduje się legowisko potwora. Mam nadzieję, że teraz uda nam się zdobyć jeszcze większy dowód na to. Ruszamy. Dobra, chodźcie chłopaki. Tak, świetnie. Mój magnes schodzi bardzo głęboko. I teraz spróbujemy wyciągnąć coś, no, z samych głębin. Chciałbym, żeby dotarł do tej właśnie legowiska potwora, albo przynajmniej do tego wejścia, wyjścia, bramy numer 13. Dobra, zobaczymy, czy udało mi się to zrobić. Coś czuję, ale nie jest to zbyt ciężkie. Wiecie, im bardziej zagłębiamy się w tę historię, tym bardziej robi mi się strasznie i nieprzyjemnie. Poczekaj, coś widzę. Coś wyłania się z ciemności. Niesamowite, to maska przeciwgazowa. O, oto już wygląda. Chłopaki, tutaj jest jakiś kieł. Dziwny, straszny. Kurczę, wygląda na to niesamowite, chłopaki, został przebity na wylot. To na pewno jakiś kieł. To nie wygląda na wyposażenie, które miał nasz człowiek, a może jednak wygląda. Możliwe, że u łowcy potworów ta maska przeciwgazowa była w plecaku i dlatego, kiedy go rozszarpywano, potwór zostawił tutaj swój kieł. A może było inaczej. Ta maska przeciwgazowa należała do ochroniarza, pracownika wejścia numer 13, bramy numer 13. I być może, kiedy potwór wydostał się z tej kraty, to właśnie na niego zaatakował. Ponieważ no na pewno pracownicy powinni mieć jakąś specjalną ochronę, w tym maski przeciwgazowe. To wszystko jest bardzo przerażające i niepokojące i pozostawia więcej pytań niż odpowiedzi. Mam nadzieję, że kamera i nagrania z niej pomogą nam uporać się z tymi wrotami numer 13. W przeciwnym razie będę musiał sam tam wejść z tą kamerą i nagrać cały materiał dla was. I szukać tam potworów i innych stworzeń. Szczerze mówiąc, bardzo się tego boję. Dlatego jeśli zbierzemy dużo, dużo, dużo lajków, chociażby 10 tysięcy lajków pod tym filmem, to na pewno tam pójdę. A jeśli nie, no to nie wiem. Mam nadzieję, że zapomnę całą tę historię jak zły sen. Jedziemy dalej, żeby odkrywać tajemnicę przerażającego kolektora. Za coś się zaczepiło. Na pewno jest zaczep. Coś ciężkiego idzie. Tak, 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 coś na pewno idzie. Ostrożnie, trzeba to ostrożnie wyciągnąć z tego kolektora. Tak, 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 tam na pewno był jakiś zaczep. O, już coś nawet widzę. Słychać. Jak strasznie. Walizka, chłopaki, znaleźliśmy jakąś walizkę w strasznym kolektorze. I coś jest na niej napisane.
Tutaj jest napisane Top Secret. Tam może być jakaś tajna informacja. Rozpakujmy ją i spróbujmy rozwikłać wszystkie te tajemnice i pytania, które pojawiły się podczas tego filmu. Jedziemy. Dobra. Tutaj rozłożyłem wszystkie znaleziska, w tym klucze do tych strasznych wrót. Przeklęta kończyna i wszystkie pozostałe rzeczy tego człowieka, łowcy potworów i znak, który znaleźliśmy na samym początku, który bardzo mnie przeraża. Ale jednak nadszedł czas na ten unboxing, żeby dowiedzieć się, jakie sekrety skrywa ten kolekcjoner. O, tutaj jest jakaś sprawa, ciekawe, zobaczcie. Możliwe, że próbowano pozbyć się tych dokumentów, zostały spalone. Śluza numer 13. Bardzo niebezpieczne. Poczekajcie, chłopaki. Tajny dziennik operacyjny. Mówiłem wam, coś tam się dzieje. Coś dziwnego dzieje się w tym kolektorze. Niesamowite, sprawdźmy to. Spójrzcie. To wygląda jak miejsce, gdzie łowiliśmy magnesem. To wygląda jak nasz kolektor. A tutaj jest złamana krata. I my, swoją drogą, też dzisiaj znaleźliśmy złamaną kratę. Na razie wszystko się zgadza. Spójrzcie, niektóre dane, jakieś informacje są celowo ukryte. Na przykład poziom dostępu. On przecież... Spójrzcie. Ten śluza została oddana do użytku w jakimś roku. Ale w którym? To tajne? To znaczy, że to bardzo stara konstrukcja, jeśli została oddana do użytku w 1900 roku. Dobrze, dobrze. Wszystkie operacje dotyczące śluzy numer 13 zostały wstrzymane na czas nieokreślony. Zgodnie z jakąś dyrektywą, po jakimś incydencie. Może po incydencie związanym z zaginięciem ludzi. Dobrze, dobrze. Patrzcie, idziemy dalej. Tutaj jest bardzo zły obraz, ponieważ najwyraźniej to kamera zamontowana właśnie pod ziemią. Gdzie jest śluza w środku? Tutaj jest napisane numer 13. Nie wiem, czy to widać, ale tam na pewno jest coś przypominającego okrągły kształt. Możliwe, że to zdjęcie właśnie z tego kolektora, tylko od środka. Grupa nurków zarejestrowała nietypowe dźwięki uderzeń po drugiej stronie śluzy numer 13. A tak przy okazji, proszę spojrzeć, to są całkiem niedawne wydarzenia. Co prawda rok, ale myślę, że tu jest 25. Myślę, że to wydarzyło się w marcu. Były jakieś straszne wydarzenia. One miały miejsce w marcu, a tutaj było 25, tak mi się wydaje. Technik zażądał wizualnego potwierdzenia. Zwiadowczy dron został wysłany do sektora. Tutaj działa jakaś poważna tajna organizacja. Chłopaki, zobaczcie, co nagrał ten dron. Niesamowite. To ten... Możliwe, że właśnie ten potwór, on tam mieszka wewnątrz tego kolektora. Poczekajcie, no to policzmy środki powstrzymujące. Wydano rozkaz natychmiastowego uszczelnienia śluzy. Zamontowano trójwarstwowe stalowe płyty, które, jak się wydaje, ten potwór przebił. Niesamowite, niesamowite. Jeszcze jakiś obrazek. Być może to znowu ta kreatura, która polowała na naszego bohatera, na naszego łowcę potworów, który nosił cały ten sprzęt. I być może właśnie Właśnie to stworzenie porwało tego brata. Tutaj znowu są jakieś informacje. Nierozszyfrowane nagranie audio, transkrypcja z drona. Częściowo uszkodzone. Widzę cię za szybą. Jakaś ukryta informacja. Nie możecie mnie uchwycić. Prąd to część mnie. Już jesteśmy w środku. Krótko mówiąc, plik był chyba mocno uszkodzony i działo się tam coś strasznego. To samo, co z naszym bohaterem, ale u nas dzięki Bogu zachowały się jakieś pliki. Zobaczcie, jaki on przezorny, prawda? Ma dwa dyktafony i kamerę. Może on też naprawdę był pracownikiem tego tajnego śluzy numer 13. Nie wiem. Spróbujmy się dowiedzieć za pomocą kamery, tylko jeszcze rzućmy okiem na te tajne dokumenty. Tutaj jest dużo chronologii przełomu, jakichś elementów rejestrujących. To wszystko dotyczy tego, jak został uwieczniony ten potwór. Najwyraźniej tak. Na podstawie wniosku Komisji do Sytuacji Nadzwyczajnych z dnia 25 marca, myślę, że z 25 roku, podjęto decyzję o całkowitym zaprzestaniu prac w sektorze śluzy numer 13. I on jest w stałej izolacji, coś tam się dzieje. Są tam przejścia do tego właśnie przerażającego śluzy 13, gdzie najprawdopodobniej wciąż mieszka potwór. I właściwie ktoś o tym wiedział. Jakaś tajna organizacja o tym wiedziała i ustawiła tam znaki ostrzegawcze. I próbowali go powstrzymać. Dobra, dość gadania. Myślę, że nadszedł czas, żeby się z tym wszystkim naprawdę rozprawić. Obejrzyjmy nagrania z tej kamery. A więc, przyjaciele, wszystko podłączyłem. Kamera jest teraz podłączona do mojego komputera. Zobaczmy, czy nadal działa. Tak, jest. Mamy dostęp do systemu plików i musimy odtworzyć ostatnią klatkę z tej kamery. Jedziemy. Wygląda na to, że to ten człowiek z latarką i plecakiem, którego rzeczy znaleźliśmy. Idzie ciemnym kolektorem.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam, gdzie jest ten potwór, tam jest mój brat.
On o czymś rozmyśla, szuka brata. Tak, on szuka jakiegoś potwora i swojego brata.
Więc co to jest? A!
On krzyknął. Zawołał, jakby coś zauważył.
Nie, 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 nie podchodź. Nie, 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 co to jest? Nie, nie.
Cholera, widzieliście to? Tam naprawdę był uchwycony potwór na kamerze, zaatakował go. I on bardzo przypomina tego, którego widzieliśmy w dokumentach. Wszystko się zgadza, chłopaki. On stracił swojego brata, możliwe, że jego brat był pracownikiem tej tajnej organizacji, albo jego brat po prostu przypadkowo tam wszedł po rozszczelnieniu śluzy numer 13. I przez to brat zaginął. Starszy brat wyruszył na poszukiwania. Przygotował ekwipunek. Zrobił specjalną broń.
I jakby już wszystko mu się udało. Ale nie udało mu się znaleźć brata, a potwór go zaatakował. Jak sam powiedział, udało mu się go zranić i zranił go całkiem nieźle. Teraz ta bestia jest bez ręki. Ale, jak się okazuje, tajemnica okazała się znacznie głębsza. Nasz bohater być może nawet nie podejrzewał o istnieniu tajnego śluzy numer 13, gdzie pracowali określeni pracownicy. I być może prowadzili tam jakieś eksperymenty związane z tymi potworami, które ostatecznie wydostały się z tego kolektora. Teraz wszystko, czego udało mi się dowiedzieć, to tylko to, że cała ta historia z kolektorem i potworami jest prawdą. Ale nie mam żadnych innych dowodów ani informacji. Żeby dowiedzieć się więcej, trzeba zejść tam na dół, szukać śluzy numer 13, jakiegoś laboratorium i być może spotkać się z tym właśnie potworem. To przerażające i straszne, ale jeśli chcecie to zobaczyć, koniecznie zostawcie lajka pod tym filmem. Jeśli zbierzemy 10 tysięcy lajków, wtedy na pewno to dla was zrobimy. Dajcie lajka już teraz, subskrybujcie kanał i kliknijcie w ten film. Kliknijcie w ten materiał, jest naprawdę świetny i zabawny. Jestem pewien, że również was poruszy i bardzo się wam spodoba. Koniecznie kliknijcie teraz w ten film, naciśnijcie na niego, bo na pewno wam się spodoba. Ale nie zapominajcie o lajkach i subskrypcjach. A z wami był Wia. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.